Który ma czarnego piórka.
Co on odpierdala?
Pozdrawiamy! Wybaczcie, że nie czytam jeszcze raz wszystkich pozdrowień.
Będę zjebnięty, nie?
Ale
<laughs>
No.
serio, mam zbyt dużo tam. Także co zdążę przeczytać, to przeczytam. No i czy też pozdrowisz mojego kolegę Anonima, który ma małe jajka. Pozdrawiamy!
Nie.
Co?
Obok Bayside'a.
Nie, bo napierdalamy całą noc.
No i młody G Z X, jem kanapkę z serem spod... No, smacznego.
Weź mu jebnij jakiegoś tego, jakiegoś pozdrowionka.
Pozdrawiamy Zbyka G G! Jedziemy!
Zajebane.
Jak? Jak?
Pozdro dla Zbyka Spermaździka.
Palmi Jąk i T M. No już pozdrawialiśmy Zbyka. Zosia Śpiąca Królewna, pozdrawiam Bartka.
A, wyjebali mu audycję.
Ta?
Wyjebali mu audycję. <laughs> Ta.
Serio?
Dzięki wszystkim za donejciki i za pozdrowienia.
Ej, on...
Serio nie nadążam ich czytać, nie? Ich jest zbyt wiele. Ja nie wiem, co się dzieje, nie?
Nie dziwia się, no fazie jest.
Kasper, pozdrów Anię do ruchania, pozdrawiamy. Pozdrawiam Kądziarza, C J. Do